Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja jestem Sylwia Testuje, no i dzisiaj będzie Toca Boca World. Wiem, że na moim kanale jest więcej fanów Avatar World, ale musicie uwierzyć, że ten najnowszy dodatek z Toca Boca jest po prostu przepiękny. Nowy domek, nowe postacie, nowe dodatki, a do tego wszystkiego dwa ważne kolory, błękitny oraz żółty. No i dzisiaj zrobimy sobie właśnie taki pojedynek kolorów. Wybrałam do tego domek przy plaży. Nie jest to ten najnowszy domek, który jest w dodatku, ale zrobiłam to dlatego, że tamten domek mam już pięknie zaprojektowany. No i teraz zaczynamy zabawę. Zacznijmy od koloru błękitnego. Mamy tutaj szalony wybór tapet. Zobaczcie, co my możemy tutaj wybrać. Mnóstwo błękitnego koloru. Mi chyba najbardziej podobają się tutaj te paseczki takie. Teraz wybierzmy sobie odpowiednią podłogę. Jeśli chodzi o podłogę, to również mamy fajny, szalony wybór. Może być coś ciemniejsze, może być coś jaśniejsze. Zobaczmy, co tutaj najbardziej będzie nam pasować. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten nowy dodatek i koniecznie odezwijcie się na dole w komentarzu. Patrzcie na to, jaka piękna kanapa. Czyż ona nie wygląda cudownie? Wybiorę również tutaj elementy, które nie były w tym najnowszym dodatku, po to, aby dopełnić przepięknie ten pokoik. Zobaczcie, wszystko pięknie wygląda. Teraz czas jeszcze na jakieś mebelki. Jeśli chodzi o kolor błękitny, no to mamy tutaj kilka rzeczy. Jest z tej strony taka witrynka. Mamy tutaj też taki regał, chyba postawimy go sobie tutaj z tej strony. Wygląda to naprawdę nieźle. Jeśli chodzi o dywany, no to mamy coś takiego na samym środku, możemy położyć i chyba to najlepiej będzie tutaj nam pasować. Obrazy, obrazy by się też przydały jakieś fajne. Czy my mamy tutaj coś błękitnego? Poczekajcie, mamy takie kwiatki. One nawet tutaj pasują, nawet to mi się podoba. Mamy też tutaj taki zestaw wioseł i chyba on bardziej nam tutaj pasuje w tym klimaciku, chociaż powinno być nieco więcej tych rzeczy. Robię teraz taką małą kompozycję, zobaczcie na to. Myślę, że będzie to ok wyglądać, gdy pomieszam ze sobą różne fajne elementy właśnie w kolorze błękitnym. Mega mi się to podoba. Teraz czas na oświetlenie. Jeśli chodzi o oświetlenie, wybierzmy coś fajnego, chociaż przydałby nam się jeszcze jakiś taki stołeczek błękitny. O właśnie, o coś takiego. Może ustawmy to tutaj z tej strony, ponieważ tutaj bym chciała ustawić właśnie taką lampkę w kształcie muszelki. Ale musi być również coś wiszącego. Co my tutaj mamy? Jeśli chodzi o ten najnowszy dodatek, to mamy genialną, super wyglądającą taką rybę. No czyż to nie jest genialne? No zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Moim zdaniem jest po prostu przepiękne. Od razu sobie zapalimy te dwie lampeczki. Wyglądają przepięknie. Czas teraz na dodatki, aby ustawić je tutaj na półeczce. Mamy coś błękitnego. Mamy też kilka poduszeczek, więc ustawię je sobie o tutaj. Dorzucę też kilka tutaj na dole, aby stworzyć taki fajny klimacik. Błękitne rybki, jedna i druga. Mamy tutaj też coś takiego z elementem błękitnego, więc sobie ustawimy. Taka jakby waza, tak mi się wydaje. Tutaj mamy syrenę. No i teraz jeszcze kwiatki. Kwiatki, które mamy, są przepiękne, ponieważ tych kwiatków mamy mnóstwo i one są akurat w kolorze błękitnym, więc one po prostu stworzą nam tutaj przepiękny klimacik. Najpierw y, położę sobie, a w zasadzie powieszę kwiatki przy suficie i one są w kolorze właśnie błękitnym. Teraz czas na kolejne kwiatki ustawione, o na przykład tutaj z tej strony. One mają przepiękne takie błękitne wazony. Zobaczcie na to, ile tego my tutaj mamy. Na wejściu możemy o sobie jeszcze coś takiego ustawić. Tę rybkę ustawimy sobie tutaj i dostawimy kwiatki. Prawie bym zapomniała, ale mamy jeszcze tę witrynkę do uzupełnienia. To zrobimy sobie za chwilkę, bo ja chcę tutaj dać jeszcze więcej kwiatków. O, taki kwiatek na przykład tutaj w tej witrynce. Może coś z rzeczy kuchennych błękitnego znajdziemy. Coś z nowości. Co my tutaj mamy? Mamy jakąś taką misę pięknie wyglądającą. Jakieś takie, o nie, mniejsze miseczki. Ja bym chciała je ustawić tutaj obok tej. No dobra, to musimy zrobić to w ten sposób, że kilka miseczek... A, myślałam, że jedna w drugą wejdzie. Okej, nie udało się. No dobra, to ustawimy to w ten sposób. A na samym dole może damy jakieś takie przepisy. Czy coś mamy jeszcze fajnego niebieskiego do jedzenia? Też by się coś przydało. Mamy o na przykład takie czekoladki, ale one nie za bardzo mi tutaj pasują. Coś do picia błękitnego, niebieskiego. O, mamy taki fajny garnuszek, ale on też chyba nie za bardzo nam tutaj pasuje. A może dostawimy jeszcze książki? No właśnie, książki są tutaj właśnie takie przepiękne w kolorze błękitnym. Jest również jakiś taki notesik. Kilka książek ustawimy sobie o tutaj z tej strony, ponieważ jak zamkniemy tę witrynkę, no to pięknie one nam będą właśnie tutaj wyglądać. Ten pokoik wygląda bajecznie. Musicie przyznać, że jest przepiękny. Chciałabym jeszcze dorzucić tutaj kilka kwiatków, tylko nie wiem, czy one mi się tutaj zmieszczą. Może dorzućmy jeszcze o takiego kwiatuszka w niebieskiej muszelce. Mm, podobają mi się mega te kwiatki, ale one na wejściu tutaj, a wiecie co, ustawmy je. A niech będzie, że tak pięknie są ustawione w salonie. No i mamy to. Pokoik błękitny jest gotowy. Dajcie znać, co o nim sądzicie, bo moim zdaniem wygląda po prostu przepięknie i bajecznie. Mamy fajne oświetlenie, mamy rybkę, mamy dodatki, no i wszystko jest w takim klimacie morskim. Teraz przejdźmy sobie do pokoiku obok.
No i wydaje mi się, że to będzie troszeczkę trudniejsze zadanie, ponieważ teraz musimy stworzyć żółty pokoik. Sprawdźmy, jakie my mamy tutaj tapety, bo na pewno jest ich mnóstwo błękitnych. A jeśli chodzi o takie żółte, a, no to chyba może być ciężko. Musimy coś wybrać z innych dodatków, jakie tutaj mamy. Ten wzorek mi się mega podoba. Wygląda przepięknie. Chcę jeszcze sobie otworzyć tutaj to okienko z tyłu. E, podłoga wygląda jakby okej. E, do tego dorzućmy sobie jeszcze jakąś podłogę żółciutką. Możemy również to pomalować na żółto. O, na przykład tam z tyłu dać taki kolor, a z przodu taki nieco bardziej jaskrawy. Za to jeśli chodzi o kanapę, no to chyba powinna być taka żółciutka. Jest! Patrzcie na to. To jest kanapa taka piękna, podwieszana. Chyba ją sobie ustawimy o tutaj, tak mi się to podoba. E, do tego dorzucimy sobie, e, taką pufę, która może robić nam za stoliczek. Mamy też taką wiszącą jakąś taką, mm, jakby muszlę to troszeczkę wygląda, ale to jest taki piękny koszyczek. Zapomniałam o jednej rzeczy. Możemy jeszcze dorzucić elementy z sypialni. Czy my tutaj mamy coś sypialnianego? Mamy, ale w kolorze błękitnym. Serio? Tutaj mamy coś żółtego. A, no dobra, to ustawimy to tutaj, bo mam pewien pomysł na to, jak to wykorzystać, a przynajmniej spróbujemy. Mm, zasłonki, czy my mamy coś fajnego? Jest coś żółtego. Ja spróbuję to w ten sposób złożyć, a następnie te zasłonki powiesimy sobie o tutaj po dwóch stronach. Jest kanapa, jest, e, milusio. Teraz czas na dywanik. Wybierzmy sobie taki okrągły, e, żółciutki. Czas teraz jeszcze na jakieś obrazki żółte. Ej, mamy takiego kraba. Nie jest może żółty, ale on tutaj pasuje przepięknie. Mega mi się podoba. Coś żółtego jeszcze, to możemy dorzucić sobie, e, taki obraz słoneczników. To już nie będzie w takim typowo klimacie morskim, ale też będzie nam tutaj pięknie pasować. Chciałabym teraz zasłonić te mm, dół kanapy, tylko czy to się uda? Mamy tutaj jakieś takie kwiatki żółte. Hmm, czym by to tutaj zasłonić? O, może coś takiego? Takie żółto-pomarańczowe. E, fajnie to wygląda. I teraz wydaje nam się, że mamy tylko łóżko takie na górze, gdzie mamy tutaj, y, taką drabinkę. Dorzucę sobie jeszcze taki żółciutki bukiecik. Może nie jest to typowo żółte, ale moim zdaniem pasuje. Wygląda chyba ok. Przydałby się jeszcze jakiś mebelek, tylko gdzie my go mamy ustawić? Hmm, z tym może być problem, ponieważ mamy tutaj żółtą szafę. Ta szafa by mogła stanąć tam z tyłu, ale zasłoni nam obraz. No i z tymi meblami mamy teraz tutaj kłopot. Mamy taką fajną komodę.
Może tą komodę zostawimy, a obok tej komody ustawimy jeszcze jakieś coś, aby usiąść. Zobaczmy, czy mamy coś żółtego. Niekoniecznie już w tym dodatku, coś, co będzie pasować. Chyba ten fotel będzie tutaj pasować. Ustawiony tutaj na samym środku jest ok. Czy mamy teraz jakieś fajne dodatki jasno-żółte? Mamy taki jakiś wazonik, on może tutaj stanąć. Mamy poduszeczkę. Poduszeczkę w kwiatki, która nam pasuje. Mamy taki koszyczek, tego sobie również tutaj ułożymy. Mamy żółty zegar, powieśmy go sobie na górze, chociaż czy on tutaj pasuje? Yy, no dobra, niech zostanie, niech będzie. Kolejna żółta poduszeczka, połóżmy ją sobie tutaj na ziemi. No już pokoik zaczyna wyglądać ok. Kolejną poduszkę rzucę sobie na łóżko albo o tutaj na dole. Yy, dajmy jeszcze jakieś fajne oświetlenie. Yy, chyba w tym najnowszym dodatku nic żółtego nie ma, ale jest taki piękny żyrandol. Jest też lampa taka stojąca, którą bym chciała ustawić tutaj obok łóżka. Mi się podoba. Cóż my tutaj jeszcze mamy? Ten żyrandol jest fajny. O, albo coś takiego. Dobra, powiesimy to tam z tyłu. Ja sobie to od razu zapalę. No i klimacik jest fajny. Musicie przyznać, że wygląda to naprawdę ok. Połóżmy sobie tutaj coś na tej pufie takiej jakby. Od razu sięgnęłam po żółtą lemoniadę, po coś do picia. Zobaczmy, czy mamy jakąś fajną zastawę żółtą. Mamy żółtą miskę, ale ja bym chciała taką żółtą deseczkę, ponieważ na tej deseczce mogę ustawić sobie o właśnie napoje. Ten napój, ten soczek. A, ciężko jest mi to podnieść. Dobra, w ten oto sposób napój możemy ustawić sobie tutaj z tej strony. A jeśli chodzi o tę miskę, to my możemy włożyć tutaj na przykład sobie o dwa takie ananasy. Wygląda ok, ustawione tutaj, prezentuje się przepięknie. Patrzcie, jaki ten pokoik jest cudny. Troszeczkę brakuje mi jeszcze rzeczy tutaj na tym balkoniku. Czy my mamy coś fajnego tutaj? Jakiś stoliczek żółciutki jest. Jest żółty stolik, taki nieco y, mniejszy. Musimy go tutaj jakoś wcisnąć, o w ten sposób ułożyć. Chyba teraz będzie ok. Zobaczmy, czy mamy może jakieś książki żółte? Coś, co będzie nam pasować. Oczywiście jest coś mm, błękitne, niebieskie. Tutaj mamy jakiś taki żółty notesik. On może być ok. Przydałyby się jakieś rzeczy do pisania jeszcze w kolorze żółtym. Mamy jakiś żółty pisaczek. Jak widzicie, to nie są te wszystkie najnowsze dodatki, ale staram się je jak najbardziej tutaj wykorzystać. Czy coś z tych rzeczy nam pasuje? Nie za bardzo.
Tutaj też nie. Te rzeczy oczywiście są za duże. Może jakieś żółte oświetlenie jeszcze? Niestety nie. Mamy tutaj kocyki piknikowe, ale on jest y, różowy. Ten jest taki w kratkę, to mi się nie podoba. Ale za to byłam na poczcie i znalazłam kilka fajnych rzeczy. Zobaczcie, mam tutaj je w pudełeczku. Żółto-niebieska piłka. Tutaj mamy jakiś taki kocyk, o, kocyk na piknik. Możemy go sobie tam z tyłu rozłożyć, on fajnie pasuje. Mamy kraba. Krab pasuje lepiej z tej strony, ponieważ mamy krabowy obrazek. Piłkę jednak przerzucimy sobie tutaj na tę stronę i tutaj mamy chyba jakieś ubranie. No dobra, to ubranie, słuchajcie, mi się nie przyda, więc odłożę je z powrotem do pudełka. No ale ta parasolka wygląda po prostu przepięknie, no spójrzcie tylko, nie dość, że jest w takim jasno-żółtym kolorze, no to jeszcze ma przepiękne kokardki. No i teraz czas na Was, dajcie znać, czy bardziej Wam się podoba ten oto żółty pokój, ta żółta moja stylizacja, żółto-pomarańczowa, letnia, słoneczna. Tą oto przepiękną postacią dajcie znać w komentarzu, czy też może bardziej Wam się podoba ten błękitny pokoik. Błękitny pokoik ewidentnie w stylu morskim, taka chatka nad morzem, no i ten oto piękny wakacyjny chłopak, który ma teraz piłkę w ręku. Dajcie znać koniecznie na dole w komentarzu. Ja mam swojego faworyta i powiem szczerze, że zdecydowanie bardziej przypadł mi do gustu ten żółty pokoik. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Wiem, że czekacie na kolejne odcinki z serii Avatar World. Oczywiście będą. Będzie też Toca Boca, no i będą też fajne wakacyjne vlogi. Dzięki wielkie, do usłyszenia. Pozdrawiam Was. Pa, pa!